Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V?
W czasie pandemii Państwo doskonale wiedzą, że trudno jest w ogóle zorganizować jakąkolwiek imprezę. Kwitną więc y, takie elektroniczne y, programy, y, koncerty nawet, a również zakładanie różnych witryn. Okazuje się, że Narodowe Centrum Kultury ma sporo kasy i na takie właśnie e-sieciowe dokonania pozwala i daje pieniądze. Ile pieniędzy otrzymało stowarzyszenie, właściwie fundacja, która założona została przez radnego mińskiego, pana Miąsko, nie wiadomo ile dostała na ten program, na ten cel, ale może to jest mniej ważne. Ważne jest, co fundacja zrobiła. Proszę Państwa, fundacja przygotowała, Fundacja Aktywny Mińsk Mazowiecki, bo właśnie tutaj doczytałem, że to ona się tak nazywa, przygotowała specjalną prezentację Wirtualna Ziemia Mińska. Już kiedyś mówiliśmy, że ta Ziemia Mińska to jest twór taki yy, spreparowany ostatnio, nic nieznaczący praktycznie rzecz biorąc historycznie, no może tylko yy, właściwie geograficznie też niewiele. Także jeśli chodzi o tradycję czy ludową, też niewiele znaczące, bo, bo jak Państwo wiedzą doskonale jest yy, obszar Kołbieli, tam właśnie trwa tradycja, niektóre yy, ziemie, gminy, czyli wsie wręcz powiatu mińskiego czerpają, czerpią z tej y, tradycji właśnie kołbielskiej. Ogólnie jak chce pan Piotr Dorosz, to jest to Mazowsze Leśne, ale to też nie jest do końca prawda, bo ja, y, Dobre nie jest żadnym Mazowszem przecież leśnym czy, czy Kałuszyn. Ale mniejsza o takie dywagacje. Ważne jest, co właśnie przygotowała i co można zobaczyć w tej e-ziemi mińskiej, czyli wirtualnej ziemi mińskiej. Przede wszystkim Są strony poświęcone poszczególnym gminom, a więc wykaz atrakcji, szczególnych atrakcji, zabytków między innymi również, czy sal historycznych, bo to jest takie zabytkowo-historyczna sprawa w poszczególnych gminach. I co ciekawe, co zwraca od razu uwagę, że jest tylko gmina Mińsk Mazowiecki, w której, i to jeszcze ciekawsze, są zabytki czy yy, rzeczy związane właśnie z miastem Mińsk Mazowiecki. Nie wiem, czy to na złość burmistrzowi Jakubowskiemu zrobiono, czy Celejowi, dyrektorowi Muzeum Ziemi Mińskiej. W każdym razie tak to jest urządzone. Natomiast czy wszystkie są? No, zabytki też nie wszystkie. Wydaje się, że to jest zrobione tak pobieżnie, tak żeby no, zmieścić się pewnie w czasie, bo, bo, bo czas naglił i pewnie będzie uzupełniane, tak sądzę. Jeśli nie, to, to szkoda, bo tam brakuje bardzo ważnych obiektów. Jeśli by ktoś chciał to przejrzeć w internecie, oczywiście jest podana u nas, co słychać, i strona internetowa i można to zauważyć. Na przykład mamy tutaj na zdjęciu, co też jest pokazane, łazienki, mińskie łazienki, ten staw z cmentarzem przylegającym do tego stawu. Ale jest jeszcze i, no i Cegłów, i inne gminy, i można rzeczywiście ładne zdjęcia podziwiać. Nie tylko, można również podziwiać speakera, sztucznego speakera, bo nikt naturalnie nie czyta tego, który odczytuje fragmenty tych właśnie elementów tej układanki historyczno-zabytkowej, geograficznej, czy powiedzmy sobie szczerze, jest to pewien taki galimatias, który trzeba, krótko mówiąc, zobaczyć, żeby móc ocenić. Parę rzeczy tutaj wychwyciliśmy, kilka pokażemy i do Państwa również będzie należała ocena. Ale najlepiej wejść na stronę i też zachęcamy i to po prostu zobaczyć.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.